Czasem pojawia się definicja ubezpieczenia ryzyk moralnych. Co to jest i na czym polega? Czy można je przewidzieć i nad nimi zapanować?
W ubezpieczeniach mamy tak zwany hazard moralny. Jest kilka produktów, które w zasadzie nie są ubezpieczalne. Jeśli ubezpieczony nie będzie zainteresowany poszanowaniem własnego majątku, nie będzie o niego dbał, co niesie większą odpowiedzialność dla zakładu ubezpieczeń. Przykładem tutaj dobrym będą umowy kontraktowe. Bardzo często spotykamy się z pytaniem, czy możemy ubezpieczyć kontrakt. Oczywiście, że jak najbardziej tak. Problemem w kontraktach zawsze są tak zwane kary umowne. Dlaczego kary umowne? Dlatego, że niewywiązanie się jednej ze stron z kontraktu najczęściej generuje koszty dla drugiej strony. Te koszty są wymierne do wycenienia, do obliczenia i to są rzeczy proste stosunkowo, ponieważ zgodnie z kontraktem nie trzeba udowadniać poniesienia szkody, żeby żądać zapłaty kar umownych. A z punktu widzenia ubezpieczyciela robi się to już ryzyko moralne, hazard moralny. Weźmy takie zdarzenie, kiedy dwie strony w celu wyłudzenia odszkodowania zawierają kontrakt między sobą i ubezpieczają go razem z karami umownymi. Tak naprawdę może być tam cokolwiek zapisane. Obydwie strony wiedzą, że żadna z nich nie wywiąże się z postanowień tej umowy, zobowiązując ubezpieczyciela do zapłaty tego. My tutaj mówimy o pewnego rodzaju paradoksach. Na przykład w każdej szkodzie przedsiębiorca ma tak zwany udział własny, czyli franszyzę redukcyjną. Oznacza to, że o tyle pieniędzy lub o tyle procent zostanie pomniejszone odszkodowanie. Ma to na celu fakt, żeby on również dbał o swoje własne mienie i o niepowiększanie się szkody. Ale czasami udaje się wprowadzać franszyzy redukcyjne, co z kolei z punktu widzenia brokerów już jest jakby częścią ryzyka kryminogennego. Wyobraźmy sobie, czym jest franszyza integralna. Franszyza integralna jest kwotą zawartą w polisie, poniżej której zakład ubezpieczeń nie odpowiada w ogóle. Ale jeśli przekroczymy tą kwotę choćby o złotówkę, to odpowiada w całości. Determinuje to takie zachowania, że jeśli nasze dziecko, jeśli mamy franszyzę integralną w wysokości 300 zł i zbije sąsiadowi szybę, to tak naprawdę w interesie ubezpieczonego jest wysłać tego dzieciaka, żeby zbił drugą, bo za jedną za ubezpieczyciel nie zapłaci, za dwie już tak w 100%. I jest kilka takich klauzul, które sprawiają, że ubezpieczyciele nie chcą obejmować kontraktów, ryzyk ochroną, ponieważ one prowadziłyby do tego typu zachowań, które są szalenie trudne do zweryfikowania. Jest bardzo cienka granica pomiędzy zdarzeniem a zaplanowanym działaniem.
Czasami słyszy się, że ktoś miał problem z wypłatą odszkodowania w związku z rażącym niedbalstwem. Co to jest i jak go uniknąć, aby nie mieć problemu z wypłatą ubezpieczenia?
Dziś doprowadziliśmy do tego, że większa część polis zawieranych za pośrednictwem brokerów zawiera tak zwaną klauzulę włączenia ryzyka rażącego niedbalstwa. Tak naprawdę z punktu widzenia ubezpieczyciela lepiej jest to bardzo często włączyć w zakres ochrony, niż potem prowadzić spory i procesy sądowe przez wiele lat i dochodzić, czy było to, czy nie było, bo nie ma w polskim prawie jednoznacznej definicji, czym jest rażące niedbalstwo. Są opisy, nazwijmy to na okrągło, i to zawsze sąd będzie interpretował, czy zachowanie danego przedsiębiorcy w rażący sposób naruszyło zasady i standardy działania w danej branży. To są tematy, które zawsze rodzą spory. One nie służą ani marketingowi ubezpieczyciela, ani budowaniu wizerunku dobrego partnera biznesowego. W związku z tym aktualnie coraz częściej włączamy to od razu na starcie, żeby uniknąć tego typu historii. Jeśli są Państwo zainteresowani tematem, zapraszam do kontaktu. Link do naszej strony z danymi adresowymi znajdą Państwo w opisie podcastu.